Za chwilę zaśpiewamy ostatnią piosenkę, którą na dzisiaj przygotowaliśmy, na to dzisiejsze spotkanie. Teraz poproszę o zabranie głosu sekretarza gminy, pana Mariana Boncala.
Raz, raz. W imieniu pana burmistrza, w imieniu pani przewodniczącej Rady Miejskiej witam państwa na tej uroczystości. Szanowni Państwo, to już 76 lat od daty wybuchu Powstania Warszawskiego, ale dopiero od 30 lat możemy swobodnie mówić. Wcześniej nie można było na ten temat za dużo mówić. Powstanie Warszawskie jest tematem licznych książek, licznych publikacji, filmów. Toczy się żywa dyskusja na temat zasadności podjęcia tej decyzji o wybuchu powstania. Natomiast każdy ma swoje zdanie. Jednak co by nie powiedzieć, to wszyscy się zgadzają z faktem takim, że tym, którzy wzięli udział w tym powstaniu, należy się bezwzględny szacunek za to, że poświęcili często swoje młode życie, w tym po to, żeby choć przez chwilę być wolnym, żeby przyszłe pokolenia mogły cieszyć się z wolności. My z tej wolności właśnie się cieszymy. To między innymi dzięki tym powstańcom dzisiaj żyjemy w wolnej Polsce, w wolnej Europie bez granic. Ci ludzie, kierując się wzniosłymi ideałami, poświęcili swoje życie, aby nam było lepiej. Musimy o nich pamiętać. Szanowni Państwo, nie tylko w rocznicę musimy pamiętać, należy pamiętać na co dzień o nich. W wyniku powstania, oprócz czynnie biorących udział w walkach, przypomnę, że zginęło około 60 tysięcy cywilów. Natomiast po zburzeniu Warszawy około 150 tysięcy cywilów zostało wypędzonych z Warszawy. Także skutkiem powstania było właśnie zburzenie Warszawy doszczętnie, więc to wszystko sumowało się na wynik powstania. Mimo że się nie udało w powstaniu osiągnąć zwycięstwa, to jednak te ofiary Swoją wartość mają do dzisiaj i teraz, tak jak słyszeliśmy przed chwilą słów pana generała świętej pamięci, jedyne co możemy dla nich zrobić, oni oddali na nas życie, a my jesteśmy im winni pamięć, bo dzięki ich ofierze, dzięki ich wysiłkowi możemy dzisiaj cieszyć się wolną ojczyzną. Cześć i pamięci. Dziękuję bardzo.
Dziękuję bardzo. Poproszę teraz o zabranie głosu dyrektor Centrum Kultury panią Joannę Markiewicz.
Szanowni Państwo, dzisiejsza uroczystość dobiega końca. Bardzo serdecznie dziękuję Państwu za udział w tym spotkaniu. Szczególnie dziękuję naszym najmłodszym wykonawcom. Prezentowane przez Was utwory tak pięknie wybrzmiały dzisiaj na annopolskim rynku. Dziękuję serdecznie za przybliżenie historii pani Lucynie Jaskowskiej, Tomkowi, Darkowi. Państwu dziękuję oczywiście za udział w tym spotkaniu. Pozwolę sobie na koniec przytoczyć słowa uczestniczki powstania, która powiedziała, że w życiu są dwie świętości, których nie można zaniedbać. Matka i wolna Polska. Pamiętajmy o tym każdego dnia. Dziękuję bardzo.
Dziękuję bardzo. I teraz, proszę Państwa, wybrzmi piosenka Warszawo ma.
Warszawo ma, o Warszawo ma, wciąż płaczę, gdy ciebie zobaczę. Warszawo, Warszawo ma. Tam w getcie głód i nędza i chłód, i gorsza od głodu, od chłodu tęsknota, Warszawo ma. Przez mur przekradam się i biegnę tu jak zgoniony pies. Choć trąbi mnie pan władza, żandarm, gestapo i SS, Warszawo ma. Patrz w oku me łza, bo nie wiem, czy jeszcze Zobaczę cię jutro, Warszawo ma. O Warszawo ma. O Warszawo ma.
Szanowni Państwo, i tą piosenką kończymy nasze spotkanie upamiętniające 76. rocznicę Powstania Warszawskiego. Dziękujemy za wspólny śpiew i życzymy spokojnego, dobrego wieczoru.